100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam TVP Wilno. I tak, mamy urodziny, ale nie zrobimy nic takiego bardzo, bardzo urodzinowego. Będzie to superowy dodatek. Zrobimy coś słodko-słonego. Mówię o słonym karmelu. No, a podstawą każdego karmelu to jest duża ilość cukru. Więc tak, szklanka cukru. Garnek już mam ustawiony na umiarkowanym ogniu. I tak, wsypuję szklankę cukru do garnka. Na małym ogniu wszystko to podgrzewamy, aż powstanie z tego karmel. No bo wiecie, cukier przy nagrzaniu topi się, robi się z tego karmel, którego nigdy nie próbujemy, kiedy jest <laughs> gorący, bo można bardzo mocno się poparzyć i trzeba mieć trochę cierpliwości. Robić to powoli, na mniejszym ogniu i mieszać nieobowiązkowo. Tak naprawdę można wrzucić to do garnka i czekać. No a w międzyczasie przyszykować kilka innych składników. Więc tak, rondelek i będzie mi potrzebna szklanka, a raczej 3/4 szklanki śmietanki, kremówki. Ja przyznam, że zazwyczaj robię karmel odmierzając wszystko w szklance, a nawet i masło daję trochę na oko, bo tu nie ma takiej dokładnej receptury. W każdym wypadku się udaje. Głównie aby nie spalić cukru, to jest kluczowe w tym wszystkim, bo jak spalimy cukier, to będzie gorzkie, niesmaczne. No, a na urodziny nie chcemy. Nie chcemy takiego karmelu. O tak, tak, tak. Mamy to, mamy już karmel. Śmietanka ładnie się zagotowała i teraz, uwaga, będzie trochę to bulgotało. Raz, dwa, trzy. Widzicie? Tak. Śmietanka się gotuje, łączy się z karmelem. Tu jest bardzo ważne, aby dodawać gorącą śmietankę, bo inaczej ten karmel, czyli roztopiony cukier, po prostu staną się z go takie grudki, które później będzie trudno roztopić. A teraz, jak to wszystko ma podobną temperaturę, powstaje nam gładki, piękny sos karmelowy. Mamy pierwszy etap gotowy. Dalej około 70 gramów masła. Po prostu w takiej kostce wrzucamy do środka i jako że to w środku ma dużą temperaturę, masło się topi i dodatkowo zagęszcza nam karmel, dodaje mu takich warstw smakowych, co bardzo dobrze w efekcie końcowym będzie grało. Mieszam. Po tym, jak ten karmel już jest ugotowany, biorę blender i trochę go tak blenderem przebijam.
Wcześniej pomijałem ten etap właśnie blendowania karmelu, ale następnie zrozumiałem, że bardzo pozytywnie wpływa to na teksturę dania. I cóż, ostatni składnik, który tu odmienia ten karmel i przenosi go na całkowicie inny poziom. To porządna szczypta soli w plat, czyli około pół łyżeczki. No i cóż, słoiczek. Teraz tak, wystarczy, że ostrożnie to przeleję. Jeszcze wezmę sobie ręcznik. Wygląda to cudownie. Szkoda, jeszcze nie spróbuję tego, bo najlepiej to będzie smakowało za kilka godzin. Jak postoi trochę w temperaturze pokojowej, następnie wstawimy to do lodówki, spędzi tam około godziny i wtedy można się zajadać po prostu tak wygrzebując łyżką ze słoiczka jeść, albo polać jakiś deser, jakieś pancake'i, jakieś naleśniki, jakiś tort, jeżeli lubimy bardzo słodkie dania, do lodów, do wszystkiego. No po prostu coś cudownego, co każdy musi mieć w swojej lodówce. Więc życzę udanych urodzin i smacznego.